Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Dzisiaj taki krótki filmik z życia wzięte, bo jadę dzisiaj do sądu. Miesiąc temu podjechałem po klienta pod yy, lokal i podszedł do mnie policjant, który oczywiście też tam miał zaparkowane, no ale wiadomo, policjanci mają uprzywilejowanie, więc mogą sobie stać gdzie chcą. Ale on nie był na służbie, znaczy był, nie był, nie wiem, był w restauracji. Wychodził z restauracji, w tym momencie podjechałem i coś mu się nie spodobało, bo w każdym bądź razie od razu do mnie podszedł i powiedział, że nie mogę tutaj parkować. Ja mówię, że ja tu nie, nie chcę parkować, tylko po prostu czekam na klienta do, i to będzie trwało do, maksymalnie do pięciu minut, nie? Powiedział, że nie. Dobra, zjechałem. Wjechałem na teren obok parkingu, no to właściwie tak naprawdę niewiele, ale na teren parkingu. Tylko nie wsunąłem się między auta, a wzdłuż, czekając na tego klienta. Podszedł do mnie, zażądał do mnie dokumentów, spisał mnie i dał mi mandat, tak? Tutaj mandat, no i ja teraz nie czuję się winny. Jadę do sądu bronić się. Yy, jak to się skończy, zobaczymy. Wiadomo, że w sądzie nie będę mógł yy, pokazywać wam yy, w środku wszystkiego. Tak myślę, że nie będę mógł nagrywać. Ale jak wyjdę, to sobie mogę pójść na kawę i opowiedzieć cały przebieg sytuacji. I myślę, że tak robię. Teraz się bardzo spieszę. Mam siedem mil, ale dwadzieścia minut muszę jechać. Spieszę się, myślę, ale będę tak myślę, że zdążę dziesięć minut być przed sprawą. No moja sytuacja jest taka, że myślę, że wygram, bo uważam, że byłem w pracy. Uważam, że posłuchałem się policjanta, skoro nie pozwolił mi tam stanąć i pojechałem na miejsce, gdzie uważam, że mogłem stać i nie rozumiem, dlaczego mi dał mandat. A poza tym, nie wiem, co się temu policjantowi stało, ale moje imię, nazwisko się zgadza, adres się zgadza, ale wpisał zły samochód. Ja nie mam srebrnego Hyundai'a, tylko czarną Hondę. Wpisał złe tablice rejestracyjne, więc mam nadzieję, że już na samym początku sędzia stwierdzi, że, że po prostu są niespełnione wszystkie warunki procedury i może w ogóle nie, nie będę miał sprawy. No nic, zobaczymy, jak, jak to będzie. Czas pokaże. W każdym razie, jak wyjdę z sądu, to wam o wszystkim opowiem. A teraz podjadę i no może z zewnątrz jeszcze zrobię filmik, jak wygląda mniej więcej ten sąd. Bo to, to nie jest tak jak w Polsce, jak w Europie, to tam się troszeczkę wszystko różni. No zobaczymy. Co będę mógł nagrać, to nagram, jak nie będę mógł, to trudno. Wybaczcie mi. Jestem właśnie na terenie sądu. Jak widzicie, wszędzie zaparkowanie, dużo samochodów, a budynek taki sobie. Mam nadzieję, że to ten, bo ja tam widzę dalsze budynki. Excuse me, this one is Suite four?
Thank you very much. A więc trafiłem do dobrego budynku. No i wchodzę. Zobaczymy, co się będzie działo. Nazywa się Harris County Courthouse. Bo to jest sąd nie miasta, tak jak tutaj by powiatu, no bo mi akurat zrobił to, cały ten mandat wpisał szeryf z tego county. Sytuacja nie jest skończona, ale na dzisiaj tak. Bo przedstawiłem na piśmie moje wątpliwości przy rejestracji do sądu i to pismo zostało przyjęte, wypieczętowane i przeniesiono moją sprawę po prostu na dziesiątego czerwca. Może i dobrze, a może źle. <laughs> Bo wiecie, o co chodzi? Człowiek też traci cały dzień yy, i zamiast zarabiać, to siedzi tu w sądach, ale no nie podoba mi się po prostu, że każdy policjant myśli, że może sobie tak wstawiać ticket, każdemu mandaty i zazwyczaj właśnie liczą na to, że, że sobie przemyślisz, czy warto ci ten dzień tracić, czy nie. Ale jeszcze jak wczoraj przeczytałem, bo nie wiem właśnie, czy podlegam pod miejscowość Katy, gdzie mieszkam, czy pod Houston, bo jak pod Katy, to tam byłoby tam gdzieś w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu dolarów mandat, a tutaj zaczyna się od trzystu pięćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu pięciu, czy tam czterystu, nie? No to kurde, to już jest troszkę pieniędzy i uważam, że jest o co walczyć. To ja wolę tutaj walczyć niż pracować, bo ja trzysta dolarów dziennie zarobić to jest bardzo ciężko, tak? Także bynajmniej jeśli chodzi o mnie, bo na pewno są osoby, które zarabiają dużo więcej, bo mam przyjaciółkę w Kalifornii, która dziennie zarabia pięć tysięcy dolarów, no ale to są inne poziomy życia. No nieważne, w każdym razie myślę, że już nie będę przedłużał, tutaj nie ma co opowiadać, mam pismo w ręku i po prostu, tak jak powiedziałem, będzie to krótki filmik. Nie wiem, czy was zainteresuje, czy powinienem taką bzdurkę, ale dla mnie to jest takie wydarzenie życiowe, tym bardziej, że ostatni raz, jak byłem w sądzie, to byłem jeszcze jak mieszkałem w New Jersey, byłem tam kilkakrotnie, myślę, że ze cztery razy. Raz nawet chcieli mi już zamknąć na, nie pamiętam, czy na dziesięć dni, czy na miesiąc, bo jak byłem jakiś czas w Stanach już, że przekroczyłem wizę i mieszkałem nielegalnie, jeździłem na polskim prawo jazdy, to trzy razy zostałem złapany i, i dostałem tak zwany suspended, a więc zawieszone. Ale udało mi się na polskim prawo jeździe jakoś odwiesić. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Yy, trafiłem po prostu dobrego kierownika, który wziął pracownika, który umie po polsku, więc taką dobrą komunikację miałem i wytłumaczyłem, że będę chciał zrobić yy, prawo jazdy. Aha, nie, bo mi tak mówi, po co ci mam ściągać suspended, bo ten suspended to jest takie zawieszone yy, na rok, że przez rok nie mogę jeździć. No i oczywiście ja po cichu jeździłem. To tak jakbym jeździł bez prawa jazdy.
I przyszedłem do tego okienka i mówię, że chciałbym ściągnąć. To tam kosztowało wtedy to ściągnięcie sto dolarów, ale on mówi, po co mam ci ściągać, skoro masz nadal polskie prawo jazdy, nie masz amerykańskiego, to tak jakbyś nie miał. Ja mówię, no tak, ale jak będę chciał zdawać teraz, on, bo to nie jest tak, że ja muszę się tłumaczyć, jaki ja mam status, to, tamto, siamto. Ka- każdy tutaj, to, to tak nie działa. Yy, bynajmniej nie działało. Ja nie wiem, jak jest teraz, bo teraz jestem od wielu lat legalnie, mam yy, tutaj yy, mam te same prawa jak Amerykanie, więc dostęp do wszystkiego, ale w każdym razie wtedy nie miałem, ale mówię, że jak będę zdawał, to, to wtedy będę miał problem. Ten suspended trzeba i tak, i tak ściągnąć. I to go przekonało, ściągnął mi. No i trzecim razem kiedyś tam, kurde, koleżanka do mnie zadzwoniła, miałem, tylko odebrałem. Nawet długo nie gadałem i gdzieś tam policjant zauważył, że jestem na komórce i oczywiście brak prawa jazdy, to jeszcze na Parkwayu, to był state'owy, to jeszcze gorzej dla mnie. No i wtedy jeszcze ściągnęli mi samochód i to wszystko kosztowało, bo taki samochód ściągałem na policyjny parking i to nie jest tam stawka dziesięć dolarów czy dwadzieścia dolarów, tylko oni potrafią na przykład po sto pięćdziesiąt dolarów dziennie kasować ciebie. A jeszcze nie daj Boże, to na weekend ci się trafi, na przykład w piątek to dopiero odbierzesz w poniedziałek rano i oni ci to wszystko liczą. No nieważne, w każdym razie miałem bardzo fajnego adwokata i powiem wam szczerze, że są różni adwokaci, różni mi tam ludzie mówią, że ten jest lepszy, ten jest gorszy. Nie wiem, jak jest tam w innych sprawach, ale jeśli chodzi w New Jersey, sprawy drogowe, naprawdę polecam tylko jednego, Jerry Kuzemczak. On potrafi wyciągnąć ze wszystkiego i potrafił. A najbardziej w czym mi zabłysnął i spodobał się, yy, właśnie jak poszedłem do courtu, to było w Saddlebrook, to sędzia chciał mnie wsadzić. Ja mówię, że nie ma problemu, ja sobie poradzę. A on mówi, wie pan, ja nie boję się, że pan pójdzie siedzieć, ja się boję, że jak pan wyjdzie, to przyjdzie immigration i deportuje pana, bo oni w, w tym momencie immigration ma wejście, że ktoś nielegalny tam coś zrobił i gdzieś jest, mają na ciebie namiary i potrafią na przykład po miesiącu, czy tam do trzech miesięcy się pojawić i ciebie deportować. A no to więc on mi to ściągnął. Ściągnął, yy, że nie będę aresztowany, był ticket, ale dali mi znów ten suspended, to się nazywa. A on se tak pomyślał, no, że ten suspended jak będę miał, to zawsze jak się pojawię, to yy, policjant może mnie na tej zasadzie jakiś zatrzymać, jak w komputerze wyskoczy, jak ja jeżdżę i tak dalej, więc nie chciał, żebym miał ten suspended. I on się uparł na to. Ja już byłem pogodzony, a on nie. I pamiętam, że kazał mi zostać już po sprawie. Sprawa się zakończyła, on został i jeszcze raz wziął na prokuratora i sędziego.
I wyobraźcie sobie, że na jakiś artykuł z tysiąc dziewięćset tam, nie wiem, dwudziestego czy trzydziestego roku powołał się i tego suspended nie dostałem. Dlatego ja bardzo podziwiam tego człowieka. Uważam, że jest super i się bardzo stara i rekomenduję go. Naprawdę, w ciemno. Nie wiem, może, może ktoś był z niego niezadowolony, ale ja nie zawsze. Mój syn też kiedyś miał sprawę, też załatwił pozytywnie mojemu synowi. Yy, także wiem mniej więcej, jak to wygląda w tych sądach, nie? W Teksasie jestem pierwszy raz. Bo na przykład w New Jersey teraz to nawet nie wiem, czy bym musiał do sądu iść, bo tam sprawy, yy, wiem, że toczą się też przez internet. No nic, zostałem przeniesiony. Mam na razie spokój przez miesiąc. Nie muszę się martwić. I teraz pojadę jednak po tą kawę i coś zjem. Myślę, że się jeszcze zdrzemnę, bo dzisiaj pracowałem na maksa w nocy. Bo widziałem, że z rana nie będę pracował, może nawet przez cały dzień. Zdrzemnę się i po południu wyjadę. Mam nadzieję pozytywnie załatwiona. Mam nadzieję, no. Nie wiem, czy będę potrzebował tutaj tłumacza, to już będzie zależało od sędziego. Ja zawsze miałem tego adwokata, ten adwokat był i adwokatem, i moim tłumaczem. Miałem też takie sytuacje w New Jersey, w Pensylwanii, tak, w Pensylwanii dwa razy. W Pensylwanii mnie zatrzymał policjant na polskim prawo jazdy za, e, dwa razy miałem właśnie za speed, a więc za przekroczenie prędkości. I powiem wam szczerze, że s-, lubię tych z Pensylwanii policjantów, bo oni się nie czepiają, że polskie prawo jazdy, ale od razu mi powiedział, a wiem, że wtedy jeszcze w Pensylwanii w tamtych latach przez internet się nie zapłaciło. Wysłałem czekiem. Wysłałem czek, taki wypisuję czek, yy, i wysłałem listownie, bo właśnie nie mogłem przez internet, to wysłałem czek, pobrali mi z czeka i w ten sposób zapłaciłem i mówił, tylko zapłać, bo jak nie zapłacisz, to będą problemy, bo tutaj jest tak, że za niepłacony mandat yy, mogą cię zamknąć. Jesteś na ulicy, jedziesz, następna jakaś kontrola, zresztą oni już od razu mają w komputerach w dzisiejszych czasach, że, że jesteś poszukiwany i momentalnie zamykają cię na drodze. Nawet nie przychodzą do domu, to, to gdzieś na drodze wpadniesz i wtedy znów nieprzyjemna sytuacja, tak? Bo depor-, bo wezmą ci samochód, znów będzie parking, ty będziesz siedział, oj, to są koszta, u, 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 nie warto. W każdym bądź razie. No nieważne. W każdym bądź razie pamiętam, dobrze wspominam tych policjantów z Pensylwanii. Miałem raz sytuację w Upstate New York, jak byłem nielegalny, to pytał się mnie, ja miałem polskie prawo jazdy przetłumaczone przez takiego prawnika. To nie jest adwokat, ale taki prawnik. Y, tutaj tak można było. I on się mi nie pytał, y, czy mam przekroczony pas w, w ten wizę, tylko powiedziałem, że jestem tutaj turystycznie i tak dalej, i tak dalej. I póki wizę masz ważną, to możesz jeździć na pra-, na polskim prawo jazdy, tak? Ale jak już przekracza wizę, no to, to niestety nagle sta-, okazuje się, że to wszystko jest nielegalne. Także też pamiętam dobrze i miałem kiedyś taki przypadek w Passaicu. Policjant mnie zatrzymał, w ogóle był w szoku.
Bo miałem y, polskie prawo jazdy, samochód zarejestrowany na, na y, Illinois. Pamiętam, że chyba w, na drugi dzień właśnie przyjechałem, dopiero co załatwiłem tę sprawę, bo w Illinois można było na polskie prawo jazdy zarejestrować y, samochód i jeszcze dostać ubezpieczenie. Więc praktycznie y, jak cokolwiek się stało na drodze, nie było żadnych problemów. Jedynie tak dwuznaczna sytuacja dla policjanta. Czy, i teraz to zależało od stanu. W Illinois to uznawali na przykład, a w New Jersey nie bardzo. No i tam też przekroczyłem niewiele, może pięć mil więcej, ale to był rejon szkolny, więc oni są bardziej wrażliwi. Zatrzymał mnie policjant. Próbuje ze mną rozmawiać. Ja mówię i taki zaskoczony, jak to jest, że ty jesteś nielegalnie, masz zarejestrowany samochód na siebie, masz, masz ubezpieczenie. Ja mu to tam staram się tłumaczyć. On, żeby lepiej zrozumieć, wezwał jeszcze jednego policjanta, bo to w New Jersey dużo jest Polaków, który umiał po polsku. No i on nie wtrącał się, ten Polak. Myślałem, że on mi pomoże, ale nie, on się nie wtrąca ani na tak, ani na nie. Ale bardzo dobrze tłumaczył, nic od siebie tam nie dodawał. W każdym razie było pytanie, no co ja mam teraz z tobą zrobić, ten policjant? Powiedz mi, gdybyś był w moich butach, co byś zrobił? A ja mówię, wiesz co? Akurat Wielkanoc nadchodziło, yy, tak na ten weekend i ja mówię, wiesz co, ja, ja bym wypuścił ciebie. Tym bardziej, że są święta. Ja mówię, zrobiłbym ci tą przyjemność i wypuścił, dałbym ci szansę. On tak na mnie popatrzył, <laughs> uśmiechnął się, mówi, dobra, ja cię wypuszczam. Ale pamiętaj, gdybyś ty przez to, że jesteś nielegalnie, tym bardziej pilnuj, jak szybko jeździsz i przepisów, bo yy, jeśli jeszcze raz cię złapię, to cię udupię. Tak mi powiedział, to cię udupię. A teraz cię puszczam. A dobrze wiesz, że jak nie będziesz nic przekraczał, nikt ci nic nie będzie zatrzymywał, bo faktycznie w Stanach coś takiego jest, że bez powodu nie zatrzymują, chyba że kogoś szukają czy coś, ale tak naprawdę bez powodu nie zatrzymują tutaj. Tutaj nie ma czegoś takiego i to mi się podoba, nie? Dobra, na dzisiaj kończę. To mówię, to jest krótki filmik. Yy, tak opowiadam bardziej z życia wziętą sytuację, jakie s-, s-, mogą się wydarzyć w Stanach. W każdym bądź razie yy, napiszcie mi w komentarzach, czy jak będę szedł do sądu, yy, czy jesteście ciekawi w wyniku yy, tego wszystkiego, jak to się skończy, czy mam dla was znów taki programik krótki zrobić, czy po prostu dać sobie z tym spokój, że to was w ogóle nie interesuje. Dobra, na dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się. Cieszę się, że jesteście z nami. Jak zawsze proszę o subskrypcję, łapki. Yy, powiem wam szczerze, że ostatnio troszeczkę tych subskrypcji doszło. Nie, yy, chcę dobić jak najszybciej do tysiąca. Jeśli chcecie i macie chęci mi pomóc, dzi-, z góry wam za to dziękuję.
No i proszę o ten komentarze. Co myślicie o tym, czy, czy powinienem jeszcze raz taki filmik zrobić, jak będę w lipcu tutaj w korcie, w sądzie? Czy jesteście ciekawi, jak ta sytuacja się skończy? Trzymajcie się. Heja!